Cześć, tutaj znowu Crystalheard i tak, chyba mój nick już znacie i nie muszę się kilka razy przedstawiać. I tak, dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem z paczką. Dostałam paczkę od Oli Minax. Jej, wreszcie do mnie przyszła. Yy, mam nadzieję, że moja też Ci się bardzo podobała, chociaż wyrażałaś to szczęście już ponad kilka razy, ale ja wciąż w nie wątpię. No wybacz mi, proszę. Yy, przepraszam, że to zrobię, ale chciałam pokazać takie śliczne, śliczne, śliczne dostałam. O, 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 coś faluje. Dostałam takie śliczne, dobra, dostałam takie śliczne, no, no, znaczki. Oczywiście zaklejone adresy, bo szanuję sobie prywatność Oli i moją, ale musiałam je pokazać. One są takie piękne, takie piękne, o. No i dobra, przechodzimy do samego listu. Jak zwykle odpakowywanie będzie trudne. Nie, mi to nawet idzie. Z moją paczką było gorzej. No, dajesz. Współpracuj, kolego. O, już coś się przybija. Nie wiem, od której strony mam zacząć. E, od, zaczniemy od tej. E, dobra, sprawdzę, czy jeszcze czegoś tam nie ma. Poza kamerą. Czekajcie, jeszcze coś znalazłam. O, taką małą paczuszeczkę. Jestem ciekawa, co to jest. Ale zacznijmy. Wybacz, nie było... Yy, wybacz, że było tak mało rysunków. Dobra, sprawdźmy. <gasps> O matko, Sakura farbami. O matko, jakie to piękne! Wy widzicie to, jakie to jest piękne? Wy widzicie, jaka to jest piękność? Przeczytaj to na końcu. Wybacz, Olu, ja nie, ja nie połapałam się. Ale jakie to piękne! Wy widzicie tą Sakurę, jakie to piękne! O matko, teraz się będę cały film tym zachwycać. O matko, jaka piękna! O matko! Dobra, chodźmy dalej. Dalej mamy... O, chyba... O, czekajcie, zaczniemy odtąd. Hej, oto list z rysunkami dla ciebie. Myślę, że ci się spodobają. Rysunek jest, rysunków jest około cztery i jedna niespodzianka. Ola Minax, czyli taki liścik. Wiem, list strasznie długi. Ja kocham twoje listy. Od dzisiaj kocham twoje listy. Są takie fajne. Czyli obejrzeliśmy Sakurę, którą powinniśmy obejrzeć na końcu. Wybacz, Olu. Dalej dostałam kolorowankę. <gasps> O, jak ja pokoloruję. O, jak pokoloruję. I w następnym odcinku z rysunkami zobaczycie. O matko, jaka śliczna. Kurde, wy to widzicie, jakie to super. Kurde, jakie piękne, piękne.
Oh my god. Tutaj jest Sakura farbkami. To jest śliczne, śliczne, śliczne. Ona wygląda, jakby była wampirkiem. Mmm, słodkie. Kolejne, sweet. Kurde, Ola, ty to masz talent. Ale to takie gówno za przeproszeniem rysuję czasami. Kolejny jest psycho. Psycho Sakura albo psychoza, jak tam kto chce. I jak ty to robisz te cienie takie białe, no? Ja próbuję, ale nie umiem robić. Ty jesteś śliczna psycho. Piękna, piękna. Śliczne. I ty te ręce te super malujesz, bo ja, ja za bardzo nie umiem ich rysować. Dobra. Dostałam jeszcze bryloczki. O, patrzcie, jakie słodkie. Dostałam taką, takie serduszko. Taką pszczółkę i sowę. Czekajcie, może je wyjmę. Dokopałam się. No, lecisz, dawaj. Okej. Wybaczcie za mój burdel na biurku, ale... O, taka sówka słodka. O, leci na mój plecak. Będzie z-, przy moim plecaku i przy piórniku. Dobra, co tam dalej? Takie słodkie serduszko. O, i taka pszczółka. Jaka sweetaśna. Wszystko jest piękne. Dobra, jeszcze jest niespodzianka od Oli Minax. Takie małe coś. Niespodzianka. Dobra, no to otwieramy. Hmm. Coś na szczęście. Dostałam coś na szczęście, dobra. O, dostałam grosika! O, jak ci dziękuję! Nigdy go nie oddam. O, patrzcie, jaki szczęśliwy grosik. Będę miała grosika na szczęście. Schowam go sobie, żebyście mi przypadkiem nie ukradli go. Mój grosik. <laughs> No i dziękuję bardzo Oli Minax za tą paczkę. Była naprawdę super. Rysuneczki były mega, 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 mega super i normalnie, no, no, no piękne, no. No co ja mam więcej powiedzieć? Wszystko było takie piękne. Piękne, piękne. O matko. Ja chcę jeszcze raz wysłać do siebie paczkę. Ja ci to od razu mówię. Ja chcę jeszcze wysłać. I tym razem wyślę ci o wiele tego więcej. Jakie to śliczne. Jakie to śliczne. Jej, jakie piękne. Jeszcze będę się zachwycać długo, tak. Ale to już może poza odcinkiem, nie będę was męczyć. I jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Oli za tę paczkę. Była naprawdę super. I no nie wiem, co mam powiedzieć, brak mi słów, to jest takie piękne wszystko. Tak piękne. No. To dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Pa, pa!